Oni otworzyli ogień na wyjście z lasu, więc nie było wyjścia z lasu. Oni zaryglowali, a z tyłu ci szaleńcy, sowieciarze, oni prali nie wiadomo po co i na co. Bili i to w ten sposób, że trafiały i pociski w naszych. Został wysunięty patrol złożony z sowieckich partyzantów i z naszego oddziału. I myśmy usłyszeli strzały w niedalekiej odległości w lesie. I ten nasz patrol wrócił z informacją, że po tamtej stronie w lesie są już własowcy. Ta kałmucka, 21. Kałmucka Brygada Kawalerii. I powstała decyzja w dowództwie, że nie ma już na co czekać, że trzeba się przebijać w las janowski, tam gdzie już było czyszczenie przez tą jednostkę 21. Brygadę Kawalerii już przeczyszczono. Tam kwaterował ojciec Jan, to był oddział Narodowej Organizacji Wojskowej. Po paru godzinach, chyba dwóch może godzinach marszu, już pamiętam, że nasi oficerowie na koniach jechali i ten koń porucznika Koby rżał, tak że mu żołnierze trzymali mordę, żeby nie zdradził. I zatrzymaliśmy się, bo coś wydawało się, że za dobrze to wygląda. Niestety myśmy nie mieli informacji, że na wyjściu z lasu jest już przygotowana zasadzka ogniowa. No i jak ruszyliśmy po kilkunastominutowym postoju lasem, drogą leśną, tak nas powitała salwa tych kałmuckiej brygady kawalerii. Oczywiście oni nie na koniach, tylko spieszeni. Na pierwszy ogień poszedł pluton partyzancki komendy obwodu Łańcut. Oni byli najlepiej wyekwipowani, bo mieli mundury ze zrzutów i mieli broń maszynową. Zaczęła się rzeczywiście mordownia straszliwa. Ta nawałnica ognia była potężna, bo z przodu Bili Kałmucy, którzy tam mieli zablokowane nasze wyjście z lasu. Oni otworzyli ogień na wyjście z lasu, więc nie było wyjścia z lasu. Oni zaryglowali, a z tyłu ci szaleńcy, sowieciarze, oni prali nie wiadomo po co i na co. Bili i to w ten sposób, że trafiały i pociski w naszych. Wszyscy tulili się do ziemi. No ja chciałem, żeby się ta ziemia przede mną otworzyła, bo obok mnie podniósł się chłopak młody, dezerter z policji białoruskiej. Było ich takich 6 w naszym oddziale, których przyprowadził podoficer 39. Pułku Strzelców Lwowskich. Z Wołynia ich przyprowadził i on się podniósł i dostał. Chciał, żebym ja go ciągnął, ale ja nie miałem na tyle siły, żebym ja go przez las pociągnął. Na szczęście on wołał też o pomoc tego starszego sierżanta Lirę, nazwisko Karol Urban. I Urban, który dostał do obsługi pochodzącego ze zrzutu pijata, walił w tych Kałmuków, że oni nie wiedzieli, z jakiej broni on jest ten ogień prowadzony. Więc on ten ogień przerwał, cofnął się po tego młodego chłopaka, wyciągnął go na plecach. Pamiętam, jak opatrywani byli nasi ranni. Był sanitariusz, bo był oficerem, lekarzem, no nie spełniony lekarz, bo był czwartego roku sierżant podchorąży, który pełnił funkcję lekarza oddziałowego, a jego sanitariusz, to ja widziałem, jak on opatrywał tych ludzi, mówię, no to ty, jak ty to widzisz wszystko? On mówi, synku, ja Ślązak, ja byłem pod Stalingradem, to ja wiem, jak wojna wygląda. I nam się udało wrócić na nasze legowisko w tym lesie, które opuściliśmy poprzedniego dnia wieczorem. Zapadła decyzja, że oddział będzie w części rozformowany, że trzeba, żeby dotarł łącznik do placówki AK w Starym Mieście, no, to się nazywało Stare Miasto, i żeby ta wiadomość dotarła do Leżajska, żeby przygotować odbiór części oddziału, który przejdzie przez rzekę San Natomiast ci, którzy są popaleni, nie mają do kogo wracać, niech się razem przebijają w lasy w kierunku na Lubaczów. No więc kapitan, porucznik Koba powiedział wtedy do dowódcy oddziału, to już był nie kapitan Szpak, bo kapitan Szpak był ranny, tylko to był porucznik Lis, że w takim razie ja podjadę do wsi Kuryłówka z rannymi i ochroną rannych i stamtąd do tej starej wsi dotrę i tę wiadomość, że w nocy będzie się przebijał oddział przez San, żeby przygotować tam odbiór, to musi być zawiadomiona ta druga strona rzeki. Więc ja musiałem opuścić oddział. Początkowo szedłem pieszo za tymi dwoma taborowymi wozami, których leżeli ranni. Pamiętam, jak żołnierze z plutonu dywersyjnego Łańcut zwrócili się do kapitana Wodeckiego Szpaka. Jeden z nich powiedział: panie kapitanie, niech no pan mi da tego wisa. A on miał zawieszony na sznurze spadochronowym pistolet naszej produkcji Vis. I on powiedział: nie, on mi może być potrzebny. I jakby przepowiedział to, co się stało potem, i odmówił. I myśmy przyjechali tymi wozami do tego folwarku obok Kuryłówki. W tej chwili już nazwy tego folwarku nie pamiętam. Tam wyładowaliśmy tylko 4 rannych czy 5 rannych, plus ta ochrona rannych i ja. Więc w takiej stodole położyliśmy ich na słomie. I oni leżeli i czekali, co dalej. I ja powiedziałem, że ja muszę dotrzeć do dowódcy placówki w Starym Mieście, bo muszę zawiadomić o tym, że oddział się będzie przeprawiał przez San, bo taki mam rozkaz, a wy macie wrócić przecież. Nie dali rady wrócić. To była wieś w połowie ukraińska. I oni dopadli. Ja już byłem po drugiej stronie Sanu. Kiedy oni dopadli w tym folwarku do tej stodoły rannych i ochronę. A kapitan Szpak, kiedy się zorientował, co się dzieje, to on się wyczołgał. Tam zastrzelił się, a oni zostali Pojmani i spaleni na deskach, które tam przyniesiono im pod głowy, po dwóch. To straszną śmiercią, bo spalili się.